Cześć, to jest dworzec Kraków Bieżanów typu przystanek osobowy. Więc to się nazywa przystanek osobowy Kraków Bieżanów. Dobra. To tu musi być. Znaczy nie musi być, ale jest to, że sieć trakcyjna pod napięciem i wetknięcie grozi śmiercią. Bo musi grozić śmiercią, bo jak inaczej. <laughs> A, ten peron jest nowy, a tamten jest stary. Widać, że tam też ma być nowy, ale jest w ćwierci. Ja już kiedyś byłem na kładce, to widziałem 5 pociągów. Dzisiaj widziałem jeden. I to tam. O, zielone lokomotywy jakieś. ST22. Nie, EU07 też tam jest. To ja sobie przejdę na kładkę. Najechać zaraz. Może się da go dojrzeć. Nie, nie jedzie. Stamtąd tu nie, bo to było z peron 4. A tu stoi lokomotywa 181 066 2. Urządzenie elektryczne. Dobra, może być. To są te druty zielone. Na torach tramwajowych są czerwone. Więc inaczej. Jest. To jest w ogóle lokomotywownia. Lotos czy STK, nie wiadomo.
Tu jest jeszcze jeden tor. No właśnie, ta ćwierć peronu tu jest nowa. Znaczy to pół peronu jest nowe, a drugie pół jest stare.
O, nie widać.
Czego?
Zapomniałem, już dawno tu nie byli.
No, jakoś tak dawno.
Ty, oni ten peron zrobili, patrz. To nie jest nowe.
Mhm. Wiem, nowe wszystko.
Jak tam wejść? Aha, przejściem pod ziemią.
Nie wiem. No dobra, nieważne. Nie chcę filmować rozmowy. 4:23. Dobra, jak będzie coś jechało, to wznowię, bo nie chce mi się czekać. Tam widać jakieś małe światełko, może to to.
Idziemy, ja ci kaptur zarzucę, dobra?
Najpierw jeszcze sobie tą lokomotywę. Coś cyknę. Okej. To na razie zrobię pauzę tej lokomotywy EU07 118, EU07 140. Myślę, że to są lokomotywy EU07. Czy to są te zielone? O, to jest słynny pociąg ED160, który już był w innym filmie. O, 4E. A tamta jest 303. Podobno się nie mogą łączyć. Zrozumiałem, że mogą. To jest autograf. Jest numer tej lokomotywy? Nie. Bez numeru. EU07 212, EU07 060, EU07 244, EU07 bez reflektora. EU07 zielona, która oczywiście nie ma numeru, to EU07 208. Przejazd kolejowy. Wagony sypialne. EU07 040. Tam są jeszcze jakieś. O, tam też chyba ma numer.
Cóż tam jest napis? Nieczytelne. Dobra. No to tak wygląda lokomotywownia Płaszów. <laughs> To jest EU07 466. Mam to. Zielone. D160 016. Ciekawe, co robi. Stoi sobie. Nie wiem, czy to coś pojedzie. I jeszcze kiedyś. Takie zatrawione to wszystko. Dobra, idziemy na dworzec Bieżanów.
Się wyładowywuje. Ale to spoko, mam mój telefon. Mam.
Wyładowała się bateria, więc resztę dokończę z innego telefonu. Może przelot pociągu. Ale to była lokomotywownia i lokomotywa 181. Pa!